Czym jest Jinba Ittai? Jinba Ittai to jest jedność kierowcy z samochodem na wzór jedności jeźdźca i konia. Chodzi o to, żeby samochód czuć intuicyjnie wszystkimi zmysłami, dzięki czemu prowadzimy go lepiej, prowadzimy go też przyjemniej, bardziej komfortowo. W tym celu w Mazdzie M X trzydzieści zostało zastosowanych kilka rozwiązań. Jednym z nich jest bardzo sztywna struktura nadwozia, która z jednej strony zabezpiecza pasażerów przed skutkami ewentualnej kolizji, ale z drugiej powoduje, że wszystkie ruchy kierownicą, czyli każdy skręt, przekłada się na natychmiastową reakcję samochodu, dzięki czemu możemy prowadzić bardziej precyzyjnie. Drugi element to jest aktywny pedał gazu. To jest rozwiązanie, które jest połączone z łopatkami za kierownicą, służącymi nie do zmiany biegów, bo nie mamy tutaj tradycyjnej skrzyni biegów z różnymi przełożeniami, tylko do zmieniania stopnia rekuperacji, czyli odzyskiwania energii elektrycznej podczas hamowania. Tak się dzieje często podczas jazdy w mieście, czyli właśnie w tej chwili mamy możliwość wybrania rekuperacji większej przez pociągnięcie łopatki ze znaczkiem minusa, dzięki czemu jak zdejmiemy nogę z pedału gazu, to ten samochód zacznie nam bardziej intensywnie zwalniać, odzyskując energię. Możemy też dodać troszeczkę, czyli zwiększyć tutaj e, możliwości tego aktywnego pedału gazu poprzez zredukowanie tej rekuperacji. Jedziemy na przykład autostradą albo drogą szybkiego ruchu, chcemy tylko troszeczkę zdjąć nogę z gazu, ale nie wytracać prędkości i dzięki temu nie marnujemy energii elektrycznej, bo samochód jedzie tak jakby wybiegiem, tak jakby był na luzie. Kolejny element to dźwięk silnika. I teraz chciałbym Wam go zademonstrować. To nie jest prawdziwy dźwięk silnika, to jest dźwięk silnika, który wydobywa się z głośników. Posłuchajcie. Dlaczego pojawia się dźwięk silnika w samochodzie elektrycznym? Przecież samochód elektryczny powinien być z zasady cichy. Ale on powinien być cichy na zewnątrz, tak żeby nie hałasować. W środku ten dźwięk jest nam potrzebny do tego, żebyśmy odbierali jazdę wszystkimi zmysłami. Jednym z pierwszych pytań, które zadaje wiele osób w zetknięciu z samochodem elektrycznym jest, jak daleko można dojechać na jednym ładowaniu? To zrozumiałe, bo samochody na prąd znane są z długiego ładowania, a przecież nikt nie chce spędzać długich godzin czekając pod ładowarką, aż ta napełni akumulatory energią elektryczną. Zasięg wydaje się więc kluczowym parametrem w ocenie samochodu napędzanego energią elektryczną, ale według badań kierowcy w Europie pokonują średnio czterdzieści osiem kilometrów dziennie, więc w większości przypadków wystarczy mały akumulator, który w dodatku będzie lekki, rozsądny cenowo i, co ważne w przypadku samochodu elektrycznego, ekologiczny.
Dlatego w przypadku Mazdy M X trzydzieści inżynierowie zdecydowali się na zastosowanie baterii o pojemności trzydziestu pięciu i pół kilowatogodziny, która zapewnia szacowany zasięg dwustu kilometrów w trasie lub dwustu sześćdziesięciu kilometrów w mieście. Dużo? Mało? Ja robię dziennie sto siedemdziesiąt kilometrów i dla mnie to wystarczająca wartość, ale planując przesiadkę na Mazda M X trzydzieści zamierzam trochę zmienić swój dotychczasowy sposób korzystania z samochodu. Jedną z nowości na pokładzie Mazda M X trzydzieści jest system S B S, który jest wzbogacony o funkcję monitorowania ruchu przed samochodem. Z jednej strony potrafi przy niewielkiej prędkości wyłapać auto, które nam może wyjechać z podporządkowanej drogi, na przykład zza jakiegoś zaparkowanego samochodu i wyhamować nasz samochód. Z drugiej strony sprawdza się w takich sytuacjach jak w tej chwili. Skręcamy w lewo, akurat przede mną nic nie jedzie, ale gdyby tutaj z naprzeciwka jechał samochód, a ja bym chciał niejako doprowadzić do kolizji, niechcący oczywiście, bo na przykład nie zauważyłem tego auta albo stopa omsknęła mi się na pedał gazu, to wtedy ten system przyhamuje mnie po to, żeby albo nie dopuścić do tej kolizji, albo zminimalizować jej skutki. Drugi element, który pojawia się w Mazdzie M X trzydzieści związany z systemami bezpieczeństwa, to jest, e, funkcja, która pozwala nam monitorować, e, pas ruchu i utrzymywać samochód w tym pasie ruchu. O co chodzi? Kamera, którą mamy umieszczoną, e, za lusterkiem, widzi pole przed samochodem. Do tej pory, mm, obserwowała pasy, które są wymalowane, dzięki czemu wiedziała, gdzie jest pas ruchu. Natomiast teraz dodatkowo ta kamera została wzbogacona o funkcję rozpoznawania krawężników i skrajni drogi, czyli tak naprawdę jesteśmy w stanie, mm, ten pas ruchu utrzymać, nawet jeżeli po prawej stronie nie mamy namalowanej linii. A oprócz tego ona wspom-, współpracuje z systemem monitorowania martwego pola w lusterkach. Jeżeli, em, mimo ostrzeżeń świetlnych i dźwiękowych, a więc tego trójkącika w lusterku i brzęczyka, który słyszymy przy chęci zmiany pasa ruchu, jeżeli tu mamy samochód w martwym polu, będziemy chcieli zjechać na ten pas, e, obok, to system delikatnie wykona kontrę na kierownicy, przywracając nas na, em, poprzedni tor ruchu, tak żebyśmy nie doprowadzili do kolizji. Jest jeszcze jeden element, który znajduje się na pokładzie elektrycznej Mazdy M X trzydzieści i wchodzi w skład wyposażenia standardowego. To system E G Vectoring Control Plus, czyli rozwiązanie, które znane już, jest już z naszych samochodów spalinowych. Mówię o systemie G Vectoring Control Plus, tutaj z tym przedrostkiem I, bo chodzi o samochód z napędem elektrycznym. E, przekładając jego działanie na język, e, praktyki, chodzi o to, że w momencie, kiedy wykonujemy jakiś manewr samochodem, na przykład wchodzimy w łuk, w zakręt albo gwałtownie omijamy przeszkodę, moment obrotowy na napędzanych kołach jest, e, różnicowany pomiędzy prawą a lewą osią, dzięki czemu ten manewr jest wykonywany bardzo płynnie, e, nie dochodzi na przykład do takiego nerwowego bujania nadwozia i, e, dla przykładu, jeżeli wyjeżdżamy z łuku, wyjeżdżamy z zakrętu, dodajemy gaz i chcemy to zrobić dynamicznie, a jednocześnie płynnie, to właśnie ten system pozwala też, e, na to, aby dozując moment obrotowy pomiędzy, e, przednimi kołami, zachować tę płynność ruchu.